Udało się. Płyniemy na Santorini. Jakaś sukces. Udało się, jest sukces. Siedzimy na promie, więc już chyba nas stąd nie walą. Ma.
A to jeszcze jak to działa?
Mamy kawkę. Miejsce przy oknie jeszcze jakieś tam jedno powiedzmy było, ale tam tak klima, taki nawiew był, trochę zmarzłam i stwierdziłam, że się przesiadamy, ale może coś tam potem się przejdę, to może coś nagram, bo te szyby też brudne, to wiadomo jak to jest. I co, no, mamy kanapeczki z lunchboxów. Troszkę pewno pośpimy, nie?
Zdecydowanie.
No. Także widzimy się już na... Gdzie, Michasiu? Gdzie? Na...
Na YouTubie.
<laughs> Na Santorini. Mało ludzi, nie?
To dobrze.
Ale żartowałam z tą małą ilością.
Nie, to nie jest dużo.
No pewno normalnie jest więcej. Nie ma żadnych strzałek, że coś gdzieś jest. Tak idziemy na razie bez celu, bo mapa nie chce nam się załadować.
Kościół Świętego Mikołaja, patrona żeglarzy, wędkarzy, chciałam powiedzieć, marynarzy i wszystkich zawodów, <laughs> zawodów tych morskich.
Metkarzy. Jeszcze bez niczego. Co tam nagrywasz?
Trzy kopuły. Kościół Świętego Mikołaja.
Czuć kadzidłem, więc uznałem, że nagram. Żebyście też poczuli, nie?
Jak to poczuć? Tędy doszło.
Tak właśnie jest, no. Czyli to ja opuszczam bąki kadzidłem? To ciekawe stwierdzenie, muszę ci powiedzieć.
O, tu jest jakiś pamiątki, idziemy.
Są pamiątki, to idziemy. Super, nie? Kto by się spodziewał?
Tu możemy zrobić bardziej chyba ten przy powiem. Tam jest jakaś zajebista choinka.
Jak ty mówisz?
Widzisz?
Jak ty mówisz?
Myślę.
No właśnie, mam iść, mam iść podejść tam nagrać to, tak?
Widzisz tą choinkę? No idź pokaż jaka choinka.
To mam przerwać, czy iść ten kawał drogi i nagrywać? I później utniesz, tak? No, bardzo wolno. Boję się, że będziemy mieli taką w domu za niedługo. Monia na łyżwach. Dobrze się nie wywaliłaś.
Jedziemy właśnie na dół do portu, a w ogóle to jesteśmy w miasteczku Faria? Feria? Far... No kurde, no już zapomniałam.
Fara?
Fara, o Fara, chyba tak, Fara na Santorini.
Tak?
Mam nadzieję, że nie będzie teraz żadnych trzęsień ziemi, jak tutaj zjeżdżamy na dół. Już wam pokazuję widoki.
No to jest otwarte okno nawet.
Weź tam może kamerę, co? Przez te okno tak nakieruj, lepiej będzie widać. No co, ja się spociłam.
No tak to jest noszenie masek. I to właśnie wtedy się najbardziej poci.
Mm, właśnie.
Tam widać u góry duży kościół. Jakoś to nazywają, ale nie pamiętam.
Ale fajnie wieje, nie? Uuuu.
Trochę nas buja na lewej i prawej, jak wyjechaliśmy ze skały. Nie polecam, powiem wam, że od razu mocniej mi się tyłek przykleił do krzesła.
Już się złapałeś się.
Monia się cieszy, a ten... A ja trzymam kamerę i...
Ale osiołków to ja nie widzę. Albo są takie cholernie drogie, że nikt się nie decyduje, albo ludziom szkoda, albo nie.
Albo pospadały wszystkie.
Nie.
W otchłań. Eee... Trzymaj mocno, Michał, żeby nie wypadła kamera. O, bym musiał tu wchodzić bez osiołka po kamerę.
Też ci się uszy zatykają?
Tak zatykają się uszy. Pan jedzie na osiołku po schodach. Proszę bardzo.
Patrz. No ale super, ja też tak chcę.
Monia też tak chce. Dobrze, że ma, nie ma pieniędzy, to niech sobie nie kupi.
Tu są osiołki.
To są osiołki za drzewem. Wyobraźcie sobie, że widzicie.
Uuu, jumbo, jumbo, jumbo.
Trochę nas buja. Przy parkowaniu. Mm.
A tak wyglądały te kolejki. Uwaga, żebym się nie spierdzieliła ze schodów.
To jest co stary port. W farze. O ile to się odmienia. O, widzisz, mają zachód słońca trzydzieści pięć euro. Volcano Trip osiemnaście i źródła gorące.
Podarem zachód słońca?
Co?
Podarem zachód słońca?
Właśnie tak.